Od pewnego czasu można posłuchać na moim kanale czytaną powieść nad powieściami błogosławionego ojca Honorata Koźmińskiego. Jest to dziewiętnastowieczna powieść o tematyce religijnej, można powiedzieć nawet, że ściśle teologicznej. Ojciec Honorat miał taki zamiar przełożenia trudnych prawd teologicznych na język łatwiejszy i ogólnie dostępny dla wszystkich. Co więcej, we wstępie do pierwszego tomu powieści nad powieściami ojciec Honorat wyjaśnia, że posłużył się tutaj gatunkiem romansu. Sam tytuł Powieść nad powieściami sugeruje podobieństwo do biblijnej księgi Pieśni nad pieśniami, która opisuje relacje oblubieńcze. Błogosławiony Honorat wybrał zatem gatunek romansu, który zarówno tak jak i dzisiaj, i w dziewiętnastym wieku nie był traktowany ani poważnie, ani przychylnie wśród kręgów osób religijnych. Można przy tej okazji tylko podziwiać odwagę, ale może też czystość myśli ojca Honorata, który nie bał się negatywnej opinii o swoim dziele, zaliczając go do gatunku romansu. Z drugiej strony zabieg ten miał spopularyzować i upowszechnić to dzieło, zwłaszcza w kręgach lubiących opowiadania romantyczne, a więc w tych kręgach szerokich. Trzeba też zwrócić uwagę na to, że taki gatunek romansu był przeznaczony i czytany głównie przez kobiety. Sam autor we wstępie daje uzasadnienie takiego wyboru. Mógłbym również nadać tej książce tytuł romansu nie tylko dla pociągnięcia czytelników rozmiłowanych w tego rodzaju dziełach, ale i dlatego, że istotnie mam w niej opowiadać o cudach miłości, a nawet wyłącznie tylko o nich samych. Wziąłem sobie za cel przedstawić wielkiego miłośnika jako oblubieńca, pomijając wiele innych tytułów, również wzniosłych, które by mu nadać było można. On sam się tym imieniem często nazywał, a jeden z tych, którzy o nim pisali, zanim jeszcze ukazał się na świecie, ułożył całą księgę o miłości oblubieńca ku oblubienicy, Nazwał ją pieśnią nad pieśniami. Ja więc, pisząc o tym samym, chociaż w sposób ludzki, nazwać mogę to dzieło romansem nad romansami. Warto jeszcze tutaj zwrócić uwagę na niepozorny przedrostek nad, który można potraktować znaczeniowo w tym samym kontekście jak w słowie nadprzyrodzony. Nad znaczy tu, że ten wyjątkowy romans będzie opowiadał również o wyższej niż ludzka i ta przyrodzona, czyli naturalna miłość. Będzie opowiadać o tej czystej miłości Boga do człowieka, nie mającej nic wspólnego z miłością egoistyczną, płytką czy szukającą swoich korzyści w doświadczanych przyjemnościach. Tak mówi ojciec Honorat. Dlatego zaś ten romans nad inne przenoszę, że i miłość, którą mam opowiadać, jest wyższą ponad wszelkie porównanie, jako najczystsza i duchowa, a przy tym przechodząca granice miłości ludzkiej. Adresatem powieści jest każdy człowiek w sposób szczególny umiłowany przez Boga. I Bóg jest tym, który kocha pierwszy i przejmuje inicjatywę. To Bóg jest oblubieńcem, który kocha pierwszy. Bóg, Jezus, Syn Boży, niebieski oblubieniec, jest przedstawiony jako miłośnik dusz, duszy. Ojciec Honorat posługuje się terminem dusza, mówiąc o Bogu Jezusie jako miłośniku duszy i dusz. Pomijając fakt, że jest to znana nomenklatura dzieł duchowych dziewiętnastego wieku, można by wejść trochę głębiej w znaczenie tej terminologii. Oczywiście współcześnie zastosowano by termin po prostu człowiek. I mówi się o tym, że Bóg kocha człowieka w jego wymiarze całościowym. Mówienie o Bogu jako miłośniku duszy nie ma zadania wprowadzania jakiegoś dualizmu czy przeciwstawienia duszy ciału. Zwraca jednak uwagę, gdzie znajduje się istota człowieczeństwa, moje ja, które wyraża moją tożsamość. Najintymniejsze miejsce spotkania z Bogiem znajduje się właśnie w tym moim ja, czyli w mojej duszy. Oprócz tego jest mowa o Jezusie jako miłośniku rodzaju ludzkiego.
Rodzaju ludzkiego, czyli wszystkich ludzi jako całości, co podkreśla uniwersalność miłości Boga, otwartość na każdego człowieka bez wykluczenia. Może też również chodzić o podkreślenie, że to właśnie rodzaj ludzki został umiłowany przez Boga w sposób wyjątkowy w porównaniu do innych stworzeń. W następnym odcinku z serii Refleksje nad powie- powieścią nad powieściami omówimy sobie istotne cechy tej miłości Boga, miłości oblubieńczej Boga.